Lasu i naszło mnie, żeby nagrać film jako kontynuację mówienia o prawie kreacji, czyli prawie założenia. Bo o prawie przyciągania większość z Was prawdopodobnie już słyszała, natomiast prawo kreacji jest jakby nadrzędnym prawem nad prawem przyciągania i jest wbrew pozorom znacznie łatwiejsze do wprowadzenia w życie. Ale żeby kreować, potrzebujesz mieć zasób energii na to. I jest takie powiedzenie, jaką masz intencję, tak masz. Czego chcesz, to ci się stanie. I owszem, to jest prawda, ale tylko pod warunkiem, że masz na kreowanie odpowiedni zasób energii w sobie. Bo kreujemy tylko wtedy, kiedy mamy więcej energii niż zużywa nasze ciało na normalne funkcjonowanie. Więc podstawową zasadą tutaj jest kumulować w sobie energię, trzymać swoją energię dla siebie na potrzeby kreowania. I chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć o tym, w jakich sytuacjach, na jakie sposoby my tą energię rozdajemy, pozbywamy się naszej energii, w wyniku czego my mamy mniej energii, mniej chęci w takim razie do życia i do działania i trudniej nam się przez to żyje. Czyli według poziomów świadomości Hawkinsa wchodzimy wtedy na, z wyższych poziomów energii na niższe. Dzień dobry.